Cześć, witajcie. Dzisiaj Citroen EC4X, zapraszam. Prezentowany egzemplarz demonstracyjny to wersja wyposażeniowa Shine. Moc silnika elektrycznego to 136 koni mechanicznych. Samochód został wyprodukowany w roku 2023. Obecnie jest ten konkretny egzemplarz do sprzedaży. Jeżeli jesteś zainteresowany, to skontaktuj się z dealerem w Koninie. Logo dealera widzisz na boku samochodu. Ten samochód katalogowo kosztował nieco ponad 200 tysięcy złotych. W tej chwili jako demówka do sprzedaży jest dostępna za 140 tysięcy złotych. Designersko może się podobać jak każdy Citroen. Samochód jest dla jednych SUV-em, dla innych crossoverem, jest bardzo przestronny, o czym za chwilę. Wyróżnia się z tłumu innych na drodze. Elektryczne źródło napędu, notabene tak na pierwszy rzut oka, co przypomina całkiem silnik spalinowy. Oczywiście dostępne są warianty tego samochodu hybrydowe, a także spalinowe. 136 koni, 260 Nm. Do napędu służy bateria trakcyjna o pojemności 50 kWh. Producent podaje średnie zużycie na poziomie 15 kWh na 100 km, czyli jak łatwo wyliczyć, bez problemu można tym samochodem pokonać ponad 300 km. Ja bym przyjął, że około 300 km swobodnie można nim pokonać. W tym miejscu widzicie, co jest, a wiecie, co lubię. Przepasny kufer o pojemności 510 litrów. A tu takie małe zaskoczenie. W tym samochodzie aż się prosi, żeby klapa bagażnika podnosiła się z szybą, jak w klasycznym liftbacku. Niestety klapa bagażnika jest niewielkich rozmiarów, stąd też otwór załadunkowy niewielkich rozmiarów. Kufer, to co mówiłem, przepasny, 510 litrów, widać przebicie na długie przedmioty. W tym miejscu kable do ładowania, organizer, gaśnica, trójkąt. Z takich jeszcze niewielkich, ale jednak mankamentów, to zawiasy wnikają do komory bagażnika, a więc istnieje ryzyko zgniecenia walizek. Wnętrze przytulne, przestronne, bardzo wygodne, mega wygodne fotele, jak na klasę samochodu. Miejsca w pierwszym rzędzie pod dostatkiem, podobnie zresztą w wersjach spalinowych czy hybrydowych. Dzisiaj akurat do przykładu mamy elektryka na wysokości głowy, tak na dwie płaskie dłonie. Przypomnę się, ale powiem, że bardzo wygodne fotele, dobre podparcie tułowia. Nogą delikatnie haczę o tunel środkowy, jest on bardzo szeroki. Z lewej strony miejsca multum, już wsiadam za siebie. Z tyłu miejsca multum, swobodnie mieszczę stopy na wysokości kolan, duży zapas, gazetownik. Delikatnie przycieram łysiną o podsufitkę, tak więc myślę, że osoby gdzieś do 1,85 m będą miały swobodnie. Osoby o większym wzroście mogą mieć nieco problemy z miejscem na głowę. Jeśli chodzi o podparcie tułowia, jest ono odpowiednie. Na środku da się usiąść, ale na środku już wyraźnie szoruje o podsufitkę, a nawet o tą ładną LEDową lampeczkę. Także na środku gdzieś myślę do 1,80 m. Nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu, dwa porty USB, nieco zarysowany tunel środkowy. Isofiksy tylko z tyłu, z przodu isofiksów brak. Dwa uchwyty na kubki, miękki podłokietnik i przebicie do kufra, które już widzieliście z tamtej strony. Citroen nie oszczędza na Powłoce lakierniczej 118 mikrometrów to dobra wartość. Prezentowany egzemplarz jeździ na osiemnastkach, rozmiar ogumienia to 195 60 18. Oczywiście Michelin albo Michałki, jak mówią niektórzy, i Primacy. Jest to ogumienie dedykowane do wersji elektrycznej. Drzwi otwierają się dość szeroko i co ważne, zakrywają progi. Całość jest ładnie oplastikowana dookoła nadwozia, co się elegancko komponuje z tym pięknym lakierem. Boczek drzwi wykonany solidnie, ładny dekor. Tutaj mięciutko, tu nieco bardziej twardo, tu mięciutko, tutaj całkiem twardo. Duża kieszeń z wyprofilowaniem na niewielką butelkę, logo partnera naszego kanału. Całość robi dobre wrażenie. Podobnie zresztą z tyłu. Z tyłu jakość montażu bez zarzutu, tu mięciutko, tu twardo, tu również twardo. Z przodu w tym miejscu było miękko. Średnich rozmiarów kieszeń w drzwiach. Materiały deski rozdzielczej dobrej jakości, aczkolwiek w tym miejscu nieco twardo. Tu taki ładny, porowaty materiał robi dobre wrażenie. Niewielkie ilości piano black. Tablet wystający, aczkolwiek ładnie wkomponowany. Dobrze, że są fizyczne pokrętła od regulacji klimatyzacji. W tym miejscu półeczka, porty USB, w tym miejscu półeczka, gniazdo 12V, selektor trybów jazdy, dwa uchwyty na napoje, głęboki schowek pod podłokietnikiem, podłokietnik mięciutki, przesuwny. Tutaj jeszcze roletka, możemy sobie te uchwyty na napoje zamykać. Citroen przewidział mnóstwo schowków w swoim samochodzie. Ten tu jest niesamowicie głęboki, sporych rozmiarów. Tak głębokiego schowka nie widziałem w żadnym samochodzie. Nieco wyżej kolejna taka otwierana szuflada. A w tym miejscu to sądzę, że jakiś uchwyt na tablet. Głośność pracy dmuchawy. Muszę powiedzieć, że mocno wieje, ale od pierwszego stopnia już jest wyraźnie słyszalna. Na drugim biegu to wręcz hałas. Zakres pracy 8-stopniowy. Nie siedziałem w samochodzie, w którym tak intensywnie by wiało na maksymalnych nastawach dmuchawy. Oczywiście do tego jest strasznie głośno. A z drugiej strony rzadko w którym samochodzie tak wyraźnie słyszalna dmuchawa na pierwszym stopniu. Centralny ciekłokrystaliczny wyświetlacz przed kierowcą przekazuje sporo informacji. Nie jest wielkich rozmiarów, ale jest szalenie czytelny. 821 km to łączny przebieg tego samochodu. Przypominam, za 140 tysięcy złotych można go kupić. Dostaliśmy samochód w pełni naładowany, aktualnie 93% baterii, zasięg 334 km. To dobra wartość i jak mówią panowie z salonu, ta wartość jest realnie do uzyskania. Head-up fajnie, że jest, przy czym wolę jak jest projekcja na szybie, tu jest projekcja na ekraniku przeziernym, ale przekazuje fajne, ciekawe informacje i jest dosyć czytelny. Bardzo dobre multimedia w tym Citroenie, czytelne, świetna jakość na tych ekranach ciekłokrystalicznych i wszystko jest jasne i intuicyjne. Jest tu oczywiście szuflada z aplikacjami. Wspomniana przed chwilą szuflada z aplikacjami, mnóstwo aplikacji w tej szufladzie, a w każdej sytuacji, jeżeli się zagubisz, to możesz bezpośrednio wrócić do pozycji wyjściowej.
W pierwszym kontakcie z samochodem jest to duże ułatwienie, że ten przycisk się tu znajduje, a jak kilka minut sobie już tutaj poklikasz, to oczywiście bez problemu z wszystkim się odnajdujesz. Od czasu do czasu robimy recenzję samochodów elektrycznych, czy nam się to podoba, czy nie. Pewnie te samochody w niedalekiej przyszłości niestety wyprą pojazdy spalinowe. Dla mnie niestety, bo jestem zwolennikiem samochodów spalinowych, oczywiście nie mając nic przeciwko samochodom elektrycznym, niech każdy samodzielnie dokona wyboru, czym chce jeździć, jakim samochodem, kupuje taki samochód, jaki uważa za stosowne. Mają one jedną przewagę z tego względu, że samochody spalinowe jakby są w pewnym sensie ograniczone. Sprawność jednostek spalinowych to maksymalnie 30 kilka procent, a sprawność silników elektrycznych to ponad 90%. I z tym się nie da dyskutować, takie są fakty. Z tego też pewnie względu nie w roku 2035, pewnie jeszcze nie wtedy, ale w roku 2050, o ile doczekamy tych czasów, to te samochody wyprą samochody spalinowe, myślę zdecydowanie. Muszę Wam powiedzieć po pokonaniu kilkunastu kilometrów, że ten samochód jest szalenie komfortowy, szalenie wygodny i szalenie dobrze mi się nim jedzie. Bartek przyznaje to samo. Rzadko, bo rzadko jeździmy elektrykami. Ogólnie nimi się dobrze jeździ, pomijając te wszystkie problemy, gdzie to naładować, czas ładowania, czy dojedziesz, jak utkniesz w korku, czy nie dojedziesz. To są takie tematy, które zawsze są z tyłu głowy, jak jadę samochodem elektrycznym. Ten samochód miałem naładowany do pełna, a pokonam nim pewnie około 100 km, więc na pewno prądu mi wystarczy. Ale jeśli chodzi o samą jazdę, to muszę powiedzieć, że jedzie się nim po prostu genialnie pod każdym względem. Cichy, dynamiczny, komfortowy, świetnie się prowadzi, dobrze wykonany, z znakomitymi multimediami. Czego chcieć więcej? No, pomijam te wszystkie mankamenty, o których wspominałem przed chwilą. Czy 136 koni mechanicznych wystarczy? W tym przypadku wystarczy w zupełności, a jeżeli dla Ciebie 136 koni to mało, to jest wariant również tego samochodu 156-konny. Producent podaje średnio 15 kWh, tutaj jak widzicie 22 kWh, 656 km od kasowania komputera, no ale jest to samochód demonstracyjny, trzeba mieć to na uwadze. Ten samochód często jest eksploatowany z maksymalnie wciśniętym pedałem przyspiesznika, bo nie jest to pedał gazu, umownie mówiąc. Stąd takie, a nie inne zużycie 22 kWh, 50 kWh bateria, no to moglibyśmy pokonać jakieś 220-240 km przy maksymalnym obciążeniu tego samochodu. Dla moich potrzeb jest to wystarczające, bo ja średnio dziennie nie pokonuję więcej jak 200 km, ale jeżeli ktoś ma zamiar jeździć takim samochodem po trasach, no to musi się nauczyć korzystać z takiego wozu, a mianowicie mieć w głowie, gdzie są szybkie ładowarki, jak szybko ten samochód się ładuje, na jakiej ładowarce. Te wszystkie rzeczy, które mają opanowane właściciele samochodów elektrycznych, którymi my, właściciele samochodów spalinowych, póki co nie musimy się przejmować. Jadąc z nim w normalnym trybie D, samochód zachowuje się mocno podobnie do samochodu spalinowego. Jak uruchomię tryb B, a więc rekuperację, po zdjęciu nogi, umownie mówiąc, z pedału gazu, samochód zwalnia, ale nie robi tego w sposób drastyczny. Jest to całkiem przyjemne, brak w tym miejscu manetek do zmiany stopnia rekuperacji. Jest to takie wypośrodkowanie pomiędzy minimalnym a maksymalnym stopniem rekuperacji, jak to ma miejsce w innych samochodach elektrycznych, którymi jeździłem. Tutaj jest to dosyć przyjemne, nie męczy pasażera siedzącego z boku.
Niekiedy w samochodach elektrycznych jest tak, że jak zdejmiesz nogę z pedału, umownie mówiąc gazu, a jest włączony tryb B, to ten pasażer od razu nurkuje, bo samochód gwałtownie zwalnia. Nie, tutaj samochód zwalnia, ale robi to z dużą gracją. W tym miejscu selektor trybu jazdy. Do wyboru mamy tryb sportowy, tryb normalny i tryb eko. W trybie eko samochód jest nieco ospały, nie jeżdżę w tym trybie. Zazwyczaj jeździmy w trybie normal, ale przy próbach recenzyjnych od czasu do czasu mamy również uruchomiony tryb sport. Wtedy ten samochód jest znacznie bardziej dynamiczny, a swoją drogą pewnie w sporcie zużywa większej ilości energii. Przed nami autostrada A2, a więc pokaz dynamiki 70-140, jeszcze tylko małą chwilkę, odcinek dojazdowy. W tym miejscu jeszcze raz bardzo serdecznie pragnę podziękować firmie Kardom Konin za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Już się kończy odcinek dojazdowy i moja prawa stopa powędruje w podłogę. O właśnie. Robi to sprawnie, płynnie, aczkolwiek jakimś demonem prędkości jak na elektryka przystało to nie jest. Jednak 136 koni. Sprawnie rozpędził ten samochód do 140, ale jeździłem mocniejszymi elektrykami. Przypominam tryb Drive, za chwilkę tryb Sport. Przekłamanie licznika na prędkościomierzu EC4X 100 na godzinę, na smartfonie 97, o właśnie, w tym momencie równa stuwa, na smartfonie 99, idealnie, 1 km przekłamania. Pamiętacie recenzję, niedawno robiliśmy C3 nową, tam również był 1 km na godzinę. Pod tym względem Citroen naprawdę notuje u nas najlepsze wyniki. Jest to jedyna marka, która jak na razie w dwóch samochodach uzyskała tylko 1 km na godzinę przekłamania. Perfekcyjne wartości. Pokaz dynamiki w trybie sport. Uruchomiłem tryb sportowy. Od razu samochód jest bardziej wyrywny. Tak to czuję. Jeszcze tylko małą chwilkę, odcinek dojazdowy i pedał w podłogę. No powiem, że lepiej się zbiera. Wyraźnie czuć różnicę między D a S. Ile konsumuje więcej energii, nie wiem, ale w sporcie jest żwawszy. Silnika spalinowego nie ma, więc go nie słychać. Słyszę wyraźnie powietrze opływające samochód i już milknę, spójrzcie na sonometr. Teraz wartość maksymalna, a za chwilę minimalna. Czy prowadzi się tak jak każdy Citroen, a więc wyśmienicie? No muszę powiedzieć, że tak. Dosyć spore wychyły, a jedzie jak po szynach. Spora masa tego samochodu to na 800. Nic nie jest w stanie wytrącić go z równowagi. Świetne prowadzenie. 20 na godzinę i próg zwalniający. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód odfiltruje tą nierówność. Oj, szalenie komfortowo. Chyba spośród wszystkich tych, których recenzję robiliśmy w okolicach Konina, przeskakując ten sam próg zwalniający, to ten Citroen EC4X najbardziej komfortowo go odfiltrował. Obraz z kamery cofania, linie dynamiczne dobrej jakości.
Ułatwia manewrowanie. Strasznie wyboisty odcinek drogi. Zobaczcie, jakie wyrwy. A ten samochód przemyka tutaj niczym poduszkowiec. Chyba najlepszy samochód, jeśli chodzi o komfort jazdy, jakim jeździłem po tym odcinku drogi. Zawieszenie pracuje cichutko, jest mega komfortowe, dobrze odfiltrowuje nierówności, wnętrze nie wydaje żadnych dźwięków typu poskrzypiwania czy trzaski, wszystko zmontowane bez zarzutu. Kilka słów tytułem podsumowania. Przestronny, obszerny, wygodny samochód, modny, bo crossover. Powiem, że chyba jeden z lepszych elektryków, jakim jeździłem. Szalenie komfortowy, jest dynamiczny. Jeździłem mocniejszymi elektrykami, ale nie mogę narzekać, da się tym samochodem swobodnie wyprzedzać. Komfort jazdy, prowadzenie, przestronność mega. Wyposażenie tej wersji Shine również. Czy jakieś mankamenty? Mankament z tyłu. Pomijam już nawet ten wąski otwór załadunkowy, ale zawiasy, które mogą pognieść walizki, to nie najszczęśliwsze rozwiązanie. Poza tym mega pozytywny samochód dla mnie. Jeżeli jesteś fanem pojazdów elektrycznych, to wersji elektrycznej. Jeżeli nie chcesz elektryka, chcesz hybrydę czy wersję spalinową, takie również są dostępne. Dziękuję Domkar Konin za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Przypomnę, że ta demówka jest w tej chwili dostępna za 140 tysięcy złotych brutto, a katalogowo nie ma już wersji Shine, ale porównywalne wersje to wydatek nieco ponad 200 tysięcy złotych. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.